Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Yarpen. Chciałem was pytać w moim pierwszym filmiku na kanale i on będzie miał raczej charakter informacyjny. Tutaj powiem, czym się chcę zająć. No, także wstęp mam za sobą. Chciałem się zająć przede wszystkim recenzjami. I to recenzjami mam na myśli gier, raczej indie, też R P G, no i tam jakieś nowości, jak coś mi wpadnie w ręce. Tutaj nie zamierzam się do jakichś gatunków ograniczać, tylko po prostu będę recenzował gry, które jakby mnie zainteresowały, bo mi się podobały. Chociaż te gnioty <laughs> też będę wrzucał. No także już pierwszego filmiku muszę się spodziewać w tym tygodniu, prawdopodobnie w weekend to wrzucę, bo trochę to, no trochę roboty przy nim będzie, bo chcę to fajnie zrobić, a nie po prostu nagrać grę, dograć, nagrać grę i komentarz za jednym zamachem i to tak wrzucić. No, także to tyle i do zobaczenia. I w opisie macie link do mojego Facebooka oraz kanału Twitch, gdzie tam strumykuję, ale też pewnie wiecie. No, to dzięki, na razie.